Cześć, z tej strony Adrian z Czytelni Komiksu Między Kadrami. Dzisiaj będzie o fajnym moim zdaniem omnibusie. Czyli jak już to powiedziałem, to można dalej nie oglądać, bo to będzie Batman Detective Comics, ale to jest New 52. Ja, pomimo że początkowo jakoś miałem wątpliwości co do tego, czy taki relaunch to jest naprawdę dobry pomysł, to przekonałem się do New 52 i w tym momencie to jest jedna z moich w ogóle ulubionych epok, jeżeli chodzi o DC Comics. Uważam, że późniejsze odrodzenie to po 2015 roku nie było takie fajne. Był tam wprawdzie ten Tom King, do którego ja mam sentyment i bardzo lubię tego Batmana. Mam nadzieję, że jak przyjdzie Omnibus, to zrobię o nim film, bo zamówiłem, ale odrodzenie i Potwór z Bagien, i Animal Man, i Batman seria ta wiodąca, czyli Snyder Capullo, i wreszcie to, czyli komiksy detektywistyczne, ja to zaliczam do bardzo udanych komiksów. Jeżeli chodzi o komiksy detektywistyczne, to jest seria, jak wiecie, taka, która stanowi pewnego rodzaju support, wsparcie do serii głównej. Wtedy serię główną pisał wspomniany już Snyder, rysował Capullo. I to jest bardzo fajna seria. Tutaj mamy to, co się ukazywało jako takie wsparcie. I jeśli chodzi teraz o ten omnibus, on jest dość gruby, bo on obejmuje 24 zeszyty. Ja o ile wiem, to całe te DC New 52 ukazało się w Polsce. Niemniej jednak opowiem o tym, dlaczego to lubię. Po pierwsze Tony Daniel albo Tony Salvador Daniel, bo on też tak tutaj się pojawia. To jest mój ulubiony artysta. Jeżeli chodzi o w ogóle artystów, to jest mój ulubiony. Tak jak kiedyś bardzo lubiłem Jima Lee, tak od czasu, kiedy Grant Morrison zaczął pisać, jak zainteresowałem się jego twórczością, bardzo go polubiłem i on tutaj nie tylko jakby przejął tę serię jako ilustrator, ale przejął ją też jako scenarzysta. I ilustratorem jest świetnym, co do tego, jakim jest scenarzystą, to powiem za chwilę. Tutaj no bardzo się wzoruje, Batman tutaj jego wygląda inaczej niż ten Batman, zwłaszcza na początku rajdu Granta Morrisona, bo jest taki większy, masywniejszy. Oprócz tego bardzo przypomina Batmana Franka Millera i to takie nawiązanie do Franka Millera można widać, jakby zaobserwować nie tylko w sposobie rysowania Batmana, ale też można to zaobserwować, że tak powiem, po sposobie kadrowania, które Tony Daniel tutaj przyjmuje. I te podobieństwo jest widoczne, nawet są takie sekwencje, przyszedł mój kot, bardzo takie przypominające Franka Millera, ale to nie jest zarzut. Zresztą to się wzięło też po części stąd, że w pewnym momencie ze względu na to, ja mam nadzieję, że nikomu nie spoileruję, co się działo u Granta Morrisona, Dick Grayson był Batmanem, Bruce był Batmanem, przez co ten Batman, Bruce Wayne, no, musiał się czymś odróżniać, był starszy, masywniejszy i to moim zdaniem zainspirowało trochę Tony'ego Daniela do sięgnięcia w stronę Franka Millera, oczywiście jako inspiracji. I tak, scenariusz jest poprawny. Nacisk scenariuszu jest położony na takie wątki detektywistyczne, powiedziałbym.
Ale w takim postmodernistycznym ujęciu, czyli nowe technologie będą i tak dalej, i tak dalej. To zwróćcie uwagę, że nie ma tego komputera teraz wszechobecnego, tak jak było to kiedyś, w związku z tym dużo bardziej można, tutaj pokazuję na to, co mi się kojarzy z Frankiem Millerem, dużo bardziej można się cieszyć tym, jak Tony Daniel to rysuje, rysują to to obłędnie. Wprowadza tutaj jakieś dziwne postacie, takie nawet interesujące. Jeżeli chodzi o sam scenariusz, to ten scenariusz jest poprawny. Raczej powiedzielibyśmy, że tutaj Tony Daniel uczy się pisać. Uczy się pisać. On już wcześniej pisał, bo zresztą on jako scenarzysta też pisał Deathstroke'a, którego ja bardzo lubię, ale on się tam spotyka z różnymi, powiedzmy, ocenami. To jest napisane poprawnie, natomiast nie jest to nie wiadomo co. I powiedziałbym, że im dalej w las, to tym więcej, no właśnie. Jak już pojawiają się dodatkowe elementy, on wchodzi w to, że chce połączyć jakieś takie elementy jak podróże w czasie i temu podobne, co jeżeli chodzi o Batmana, ja do końca jestem przekonany, że nie jest to potrzebne, to zaczyna to siadać. Tutaj też w międzyczasie wchodzą Hurwitz i wchodzi też między innymi Tynion IV, bo on tutaj zaczynał, mam wrażenie. Zaczynają mu dopisywać takie historie dodatkowe, które się tutaj pojawiają. W pewnym momencie zeszyt jest na łamankę, czyli nie rysuje już całego zeszytu, nad czym ubolewam Tony Daniel, natomiast część Tony Daniel na przykład pisze, a rysuje ktoś inny. Ubolewam, bo chociaż lubię Szymona Kudrańskiego, chociaż on tu sporo rysuje, Kudrański, no niemniej jednak ja wolę Tony'ego Daniela. Jeżeli nawet się pojawiają, tak jak tutaj, Night of Owls, jakieś takie wydarzenia, to zaletą tego omnibusa jest to, że można to czytać bez sięgania do tego, co się działo w tym momencie w serii regularnej. Tu sporo sztuka się, mam wrażenie, Danielowi udała. On tu sporo napisał, bo w pewnym momencie zaczęli wchodzić inni scenarzyści i rysownicy, a on tak pociągnął to ze 12 numerów i sprowadził tę serię na taki bardzo interesujący tor takich komiksów z zacięciem detektywistycznym, nomen omen, z bardzo brutalnymi, kolorowymi przeciwnikami Batmana, z takim też Bruce'em Wayne'em, który jest interesujący psychologicznie, powiedziałbym. No ale to nie jest nie wiadomo jaki scenarzysta, bo po nim wszedł Layman i on już był dużo lepszy. Ale ja powiem o tym za chwilę. Ja powiem o tym za chwilę. Niemniej jednak dla mnie Tony Daniel, tutaj mamy właśnie taką opowieść, gdzie są połączone już takie wątki nadprzyrodzone. Dla mnie Tony Daniel, on się broni, nawet jeżeli komiks kompletnie jest pozbawiony fabuły, nie? Mamy też trochę innych rysowników, da się to zauważyć, którzy wchodzą tutaj na przykład w rocznikach, jak tu, czy w jakichś takich gościnnych zeszytach, ale to, co mi się tu bardzo podoba, że oni rysują, że tak powiem, w klimacie, wyjąwszy może Kudrańskiego, ale Kudrański jest tu uzasadniony. On rysuje inaczej. Oni rysują w klimacie, że się tak wyrażę, tego artysty głównego, jakim jest Daniel. Kudrański rysuje inaczej, ale też on ma trochę inne historie. I teraz tu jest taka perełka.
Tą perełką jest miniseria o Pingwinie. Ona jest napisana przez Hurwitza i rysuje ją Kudrański. To Kudrański zrobił to, to jest majstersztyk. On po pierwsze idealnie pasuje do tej historii. Po drugie, ta historia jest bardzo interesująca. Ona ma taki vibe, powiedziałbym, drugiej części Batmana Tima Burtona. Ten pingwin, który jest głównym bohaterem, on jest taki, tu jest pokazana jego ewolucja, to, co wywarło wpływ na jego osobowość, jego takie cechy wrodzone, które miał, jego też takie przykrości związane z różnego rodzaju jego ułomnościami fizycznymi, o których mu młodzi ludzie, dzieci nie dały zapomnieć, ale też jego ojciec i tak dalej. I to jest jakby pokazane, jak to wszystko, jak te wszystkie okoliczności zrobiły z niego potwora. Narysowane jest to bardzo fajnie, a przy tym takie połączenie, trochę jak u Hannibala Lectera, takich elementów bardzo prymitywnych z takimi wyrafinowanymi, a u Pingwina jest to jeszcze bardziej takie widoczne, jeżeli chodzi o jego kunszt taki i podejście do tego, w jaki sposób się powinno na przykład siedzieć przy stole, jeść, zainteresowanie drogimi prezentami czy drogimi rzeczami, a z drugiej strony taki prymitywny gangster i morderca. Pingwin jest istotny w ogóle tutaj, bo ile taką postacią wiodącą u Snydera jest Joker, o tyle tutaj w komiksach detektywistycznych jest to Pingwin. Takim mankamentem dla mnie psującym mi na koniec odbiór tej historii, ale to jest tylko łyżka dziegciu, bo i tak historia była fajna, jest to, że na końcu musiał się pojawić wielki robot. To znaczy wtedy to była moda taka, którą wprowadził Snyder, mam wrażenie, że do większości historii, czy do wielu historii, no Batman w pewnym momencie musiał albo mieć jakiś taki super kombinezon, albo być w robocie. I teraz po tej miniserii mamy już takie nowe otwarcie w komiksach detektywistycznych, bo po pierwsze zaczyna to pisać John Layman, którego znamy między innymi ze znakomitej serii Chew, i zaczyna to rysować Jason Fabok. No i tak, Layman przede wszystkim pokazuje, że co to znaczy być bardzo dobrym scenarzystą, bo on to pisze moim zdaniem w sposób taki bardzo dobry, to znaczy wie, w jakim miejscu jest, stąd zdaje sobie sprawę, że wiodące jakby prym, pierwsze skrzypce ma kto inny i kto inny jest tym pierwszym skrzypkiem. Natomiast on chce napisać dobre historie, które niekoniecznie będą jakby łączyły się z tym, co się dzieje w tej serii głównej. To jest bardzo fajne. To jest bardzo fajne, bo on rzeczywiście ma swój styl i też pokazuje, że na przykład on ma kompetencje scenarzysty znacznie przekraczające to, co robi Tony Daniel, bo myślę, że każdy z nas taką historię opartą na modelu, że jest jakiś okropny zabójca, na przykład o jakimś takim charakterystycznym pseudonimie, Batman będzie go ścigał, tropił, to każdy byłby w stanie to zrobić, ale on tutaj zaczyna wiele wątków, na przykład taki imperator Pingwin, który zastąpił głównego pingwina, pojawia się Man-Bat i jego żona, pojawiają się też inne wątki i zaczyna te wątki prowadzić. Tutaj mamy, co to jest 900. 900 to jakby to jest ten numer, który komiksy detektywistyczne by miały, gdyby nie zmieniły numeracji tutaj od 1. Później zresztą wrócono do tej numeracji ciągłej od pierwszego numeru komiksów detektywistycznych i tak jest to, ile pamiętam do dziś, co zresztą uważam za zaletę, bo nawet jeżeli robimy jakieś odrodzenie, czy robimy jakieś New 52, nikt nigdy mnie nie umiał przekonać do pomysłu, że musimy tę numerację zacząć naprawdę od 1. Pewnie jakiś fanów nam to przyciągnie, no bo będą sobie mogli zbierać od 1. No niemniej jednak według mnie tradycja i kontynuacja też jest bardzo ważna i nie do przecenienia i ludzie jednak lubią, jak mają na przykład 200 czy 300 zeszytów, a jednocześnie wiedzą, że to jest tradycja sięgająca tam lat 30. ubiegłego stulecia. Jeśli chodzi o Laymana, to tak jak powiedziałem, on wprowadza nowe postacie, on wprowadza tak też, nawet jeżeli wprowadza jakieś wątki nadprzyrodzone, to one są zniuansowane, one jakby służą tej wiodącej historii. Świetnie moim zdaniem poprowadził i tutaj rysuje to Andy Clark bardzo dobrze tę historię z Man-Batem i jego żoną. Tam jest taki twist, trochę rzeczy było nowych. Świetnie poprowadzał nowe postacie, między innymi taką psychopatkę, która nie miała własnej tożsamości, a przejmowała tożsamość innych. Bardzo też rozbudował Gordona, Bullocka. Bullocka widać, że Layman lubił tutaj, więc on gra tutaj poważną rolę. Również innych przeciwników. Natomiast sam Fabok ma świetny styl, taki industrialny moim zdaniem, nowoczesny, bardzo pasujący do tego scenariusza, taki robiący wrażenie na fanach i moim zdaniem Layman w bardzo dobry sposób potrafi łączyć takie typowe podejście do popkultury i do serii regularnej, jakie interesuje fanów, czyli że chcemy mieć właśnie jakieś takie roboty, maszyny, broń i jakiegoś złego przeciwnika Batmana, czyli chcemy to mieć w pewnej konwencji, taka, która może jest sztampowa, no ale mimo wszystko sprawdza się od wielu lat, więc dlaczego nie? A jednocześnie dołożymy tutaj coś nowego, czyli taką interesującą i też trochę, no może nie tyle chwytającą za serce, to taką związaną z pewnymi trudnościami i z pewną przykrością dla głównego bohatera tę historię z Man-Batem. Nawet jeżeli się pojawiają jakieś problemy, jak rok pierwszy, albo to, że Batmana w serii głównej przez chwilę nie ma, to scenarzyści umieją tutaj to dobrze wypełnić. Zdecydowanie zaletą tego komiksu jednak jest nie tylko Layman jako kompetentny scenarzysta. Tutaj konwencja go trochę ogranicza, bo jak on może się pobawić postaciami, światem przedstawionym, to on jest dużo lepszy, ale przede wszystkim ja bym powiedział strona graficzna, bo tu nie ma żadnych rysowników, których ja bym określił jako słabych. Wszyscy mi się tu podobają. I Kudrański jest dobry, i Febuk jest dobry, i przecież Tony Daniel jest rewelacyjny, i ci rysownicy dodatkowi, którzy wchodzą, też są świetni.
I też to, co jest fajne, to w tym omnibusie wszystkie te wątki, które były gdzieś tam pozaczynane, one są konsekwentnie prowadzone do końca, rytmicznie, bez jakiegoś takiego wrażenia skakania, szarpania i tak dalej. Mamy też sekcję z materiałami dodatkowymi i wcale nie jest ona taka mała. Jest trochę dodatkowych okładek, ja bardzo lubię tę Alexa Maleeva. Mamy też szkicownik Tony'ego Daniela, który ja będę chciał za chwilę pokazać. No, szkicownik Tony'ego, przepraszam, Szymona Kudrańskiego to taki, powiedziałbym, taki żart, no liczyłem na więcej, no ale podejdźmy do tego tak, że nasza szklanka jest do połowy pełna. Tutaj jest szkicownik Tony'ego Daniela i ja zawsze lubię patrzeć na to, jak on to wszystko robi, ile on roboty wkłada w to, żeby sobie to wszystko zaprojektować, zrobić. Nawet jak ma bardzo dobrą okładkę, taką jak tutaj, to i tak jeszcze to przerysowuje i robi to jakoś inaczej. Za chwilę wam pokażę też jeszcze inne elementy. Tutaj mamy to właśnie w ołówku przed nałożeniem tuszu tego Batmana. Też zdecydowanie widać inspirację nie tylko tym, co się działo, jeżeli chodzi o Mroczny Rycerz Powraca, ale też jeżeli chodzi o twarz głównego bohatera, jego fizjonomię bardzo podobna do tego Batmana Franka Millera. Mamy trochę Febuka i też mamy, fajne jest, że jest kilka niewykorzystanych okładek, czy kilka jakichś niewykorzystanych kadrów. To też jest ok. Tak jak powiedziałem, za chwilę wam pokażę Kudrańskiego. No to jeśli chodzi o Kudrańskiego, to dali stronę z pingwinem, no i dali tak naprawdę to, jak robił layouty. Mogli dać tego więcej, ale fajnie, że jest. I tak wygląda tom pierwszy. Tom pierwszy, jeszcze raz mówię, czy ja polecam? Tak, zdecydowanie polecam, dlatego że jest to komiks spójny, ładnie narysowany, nieźle napisany, bardzo dobrze, jeżeli chodzi o Laymana, dobrze, jeżeli chodzi o Tony'ego Daniela, absolutnie w konwencji Mrocznego Rycerza i to też pokazuje, że można różne rzeczy uwspółcześnić, ale jednocześnie ich nie wywrócić, co jeszcze bardziej doceniam teraz, kiedy widziałem różne nieudane eksperymenty, jeśli chodzi o komiksy detektywistyczne. Jak to, co robiła Mariko Tamaki, albo już ten Nocturne, który był według mnie strzałem nie tylko w kolano, ale w głowę po prostu. To nie wiem, o co chodziło, ale nawet się nie będę denerwował. Więc to jest taki przykład czegoś, że można coś zrewitalizować, można coś odświeżyć, ale jednocześnie, żeby to było dobrze, to nie można tracić tego ducha oryginału. I tego ducha tutaj nie stracono. Ja jednocześnie polecam też inne komiksy z tej stajni, znaczy nie stajnia, stajnia to DC Comics, ale jeżeli chodzi o New 52, bo uważam, że Aquaman jest bardzo fajny, szybko się czyta, Potwór z bagien też jest fajny, Animal Man jest fajny, Justice League jest fajna, bardzo dużo tam jest według mnie takich dobrych komiksów. Z mojej strony to tyle. Na pewno będą się pojawiały kolejne komiksy, bo pojawi się Batman The Knight Zdarsky'ego.
Ale pojawi się też Hound, bo Studio Lane zapowiedziało, to bym chciał zrobić jako następny, żeby pokazać, co tam będzie. No i będą się też pojawi się też Joker Tyniona czwartego, także to już niedługo na naszym kanale. Także oglądajcie też filmy Kamila, bo dużo serducha wkłada, żeby one były fajne. I no i cóż, ja was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Tradycyjnie, jeżeli hashtag nikogo, to trudno, a jeżeli chcecie obejrzeć, to serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, cześć, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.